Siemaneczko, witam Was serdecznie. Mój gość specjalny, wielka postać Nowego Sącza, jeżeli chodzi o sztukę fryzjerską, Kacper Kamiński. Witam Cię serdecznie, stary.
Witam serdecznie, cześć, witam Was wszystkich. <laughs> Tak, jak najbardziej.
Kacper, jesteś gotowy na pytania? No to jedziemy, kochani.
<laughs>
Jak zaczęła się Twoja przygoda z fryzjerstwem?
No, moja przygoda z fryzjerstwem właściwie zaczęła się już od dziecka. Gdzieś takie pierwsze drygi w stronę włosów.
Aha.
Nigdy nie chciałem się bawić jakimiś samochodzikami, tylko czesać lalki, ucinać im włosy.
Ile miałeś lat?
No, tak myślę, gdzieś w wieku pięciu sześciu lat już zacząłem czuć, że coś mi się te włosy tak podobają i chciałem się nimi bawić.
Mhm.
I gdzieś właśnie mama, ciocia, babcia. E, zawsze chciałem je czesać, e, układać im włosy i właśnie gdzieś tak w tą stronę mnie zaczynało ciągnąć.
Aha. Ktoś Cię już wtedy tak zainspirował do tego fryzjerstwa?
Mm, Jeśli chodzi o takie przydomowe sprawy, to chyba babcia <laughs> głównie zaczęła gdzieś, a to chodź wnusiu, może położysz mi farbę, a to może mnie poczeszesz, jakieś warkoczyki.
Babcia. Aha.
No i w sumie <laughs> od tego się gdzieś tak mniej więcej zaczęło. No a później wiadomo, już do przodu.
Stary, jak zaczęła się Twoja już wtedy przygoda? Bo już pewnie myślałeś, żeby stworzyć salon fryzjerski.
W sumie mm, kwestia salonu przyszła troszkę później. Mm, wiadomo, gdzieś na początku zająłem się raczej edukacją, e, jeśli chodzi o fryzjerstwo.
Mhm.
E, wyjechałem do Krakowa, ukończywszy gimnazjum tutaj w okolicach, e, i w Krakowie rozpocząłem swoją taką, taką konkretną przygodę fryzjerską, właśnie zaczynając tam szkołę branżową, no i też praktyki.
Mhm. Mhm. Które to były lata, tak mniej więcej?
E, ojej, no było to prawie osiem lat temu, więc e, no mamy teraz dwa tysiące dwudziesty piąty, no tak gdzieś około dwa tysiące osiemnasty, siedemnasty, coś w tym stylu.
Mhm. Też się, jak przyjdziemy do tej edukacji zaraz, ale opowiedz troszkę, jak ta droga do utworzenia w ogóle, stary, salonu twojego już takiego prestiżowego, umówmy się tutaj w Nowym Sączu, yy, wyglądała.
Mhm.
To jest ciekawe.
Znaczy się tak, e, ogólnie rzecz biorąc, to mm, pomysł na salon pojawił się tak naprawdę nagle. Gdzieś kiedyś myślałem o tym, żeby w przyszłych latach, jak już e, poukładam sobie e, sprawy takie e, biznesowe stricte, tak, jeśli chodzi o pracę, e, to myślałem, żeby otworzyć salon później, ale w momencie, kiedy mm, niestety wybuchła pandemia, mm, w pandemii zacząłem myśleć dokładnie, bo też y, bardziej wiązałem przyszłość jednak z Krakowem.
A, czyli w pandemii już zacząłeś coś myśleć, tak?
Mm, tam też miałem plany a propos otwarcia salonu, tam też pracowałem, no i tam chciałem to zrobić, ale z racji, że właśnie wybuchła niestety pandemia, e, podjąłem decyzję, że wracam tutaj na Sądecczyznę.
Mhm. Mhm. Czyli ta pandemia troszkę cię tak uświadomiła, żeby dążyć do jakichś celów swoich y, takich trochę ukrytych marzeń związanych z fryzjerstwem.
Dokładnie, no wtedy też było takie zawahanie świata trochę, prawda, bo wtedy zaczęliśmy myśleć o tych wartościach tak naprawdę, co jest dla nas ważne, a co jednak nie do końca, prawda, więc
Tak. Tak. Ale też ta pandemia, sądzę, wielu osobom też poniekąd troszkę pomogła, żeby się rozwijać.
tak, jak najbardziej, bo wtedy też więcej czasu człowiek miał dla siebie, tak, żeby jednak te swoje ambicje i kreatywność rozwijać i szukać też e, takiego zajęcia czasu w momencie, kiedy mieliśmy go <laughs> bardzo dużo tak naprawdę, kiedy byliśmy, delikatnie mówiąc, przymknięci w domach, prawda?
Tak. Czemu stary Nowy Sącz, a nie Kraków? Odnośnie fryzjerstwa.
Czemu Nowy Sącz? W sumie w momencie, kiedy wróciłem tutaj przy tej pandemii, udało mi się złapać tutaj w jednym z salonów fryzjerskich pracę i zacząłem tutaj taką swoją społeczność budować, więc stwierdziłem, że jak już zaczęło iść to tutaj, no to bez sensu będzie mi wracać do tego Krakowa, gdzie też na ten moment też mam lojalne klientki, które wciąż z Krakowa tutaj dojeżdżają.
Mhm.
Ale tutaj społeczność sądecka bardzo mi się spodobała. Jest tutaj dużo mm, kobiet też takich, które zajmują się biznesem.
Mhm.
Jest dużo kobiet też i kreatywnych, które wiedzą, czego chcą od życia i też dzięki temu ja mogę dostosować im bardzo fajną stylizację, tak, koloryzację czy, czy, czy jakąś właśnie konkretną fryzurkę.
Tak. O właśnie.
<laughs>
Stary, właśnie, odnośnie fryzjerstwa, to teraz przejdźmy do tych technik troszkę fryzjerskich. Bardziej lubisz się kobietami zajmować, czy też mężczyźni do ciebie przychodzą? Opowiedz troszkę.
Zdecydowanie kobiety. Jakby kiedyś zajmowałem się ogólnym fryzjerstwem, kobietami, mężczyznami, wiadomo, robiłem wszystko, ale później tak przemyślałem sobie, że jednak faktycznie preferuję bardziej pracę z kobietami i tworzyć wielowymiarowe koloryzacje niż stricte zajmować się męskimi strzyżeniami.
Mhm.
Po prostu tego nie czuję. Kiedyś też, powiedzmy dziesięć dwadzieścia lat temu, było tak, że fryzjer musiał robić wszystko.
Mhm.
W dzisiejszych czasach fajne jest to, że my możemy edukować się w jednym kierunku i być profesjonalni w tej, w tej jednej dziedzinie, prawda? Nie robić kilku rzeczy naraz i gdzieś dziubnąć tutaj, dziubnąć tutaj, tylko już tak stricte robić coś porządnie, tak?
Mhm.
Jedną dziedzinę daną, gdzie na przykład e, to też <laughs> swoją drogą właśnie e, często też tutaj.
Też trzeba być psychologiem. No wiadomo, ktoś przychodzi ze swoich też problemów.
Tak, to jest taka terapia, prawda?
Yy, tak, terapia.
Dość, że wizerunkowa, to i też właśnie taka duchowa, gdzie można też wyrzucić z siebie czasami nieprzyjemne, ale też dzielić się przyjemnymi rzeczami, co też jest bardzo fajne.
Warto pomagać ludziom przede wszystkim.
Jak najbardziej.
Stary, odnośnie tej edukacji, bo też zacząłeś edukować. Jak to w ogóle powstało z tą edukacją odnośnie fryzjerstwa?
Ogólnie rzecz biorąc, to gdzieś zawsze też marzyłem o tym, żeby móc przekazywać wiedzę innym fryzjerom, taką, tak jak właśnie teoretyczną i praktyczną, swoją taką wizję fryzjerską, jeśli chodzi właśnie głównie o koloryzację, bo z tego też szkolę, tak, z technik wszelkich pojaśnień, koloryzacji wielotonowych.
Aha. Czyli to jest taki twój konik, tak?
Tak, zdecydowanie.
Jakby.
Koloryzacja to jest tak naprawdę podstawa całej mojej tutaj pracy i tego, co stworzyłem, tak, bo dzięki tym właśnie wielotonowym, ciekawym koloryzacjom przyciągnąłem masę po prostu wspaniałych kobiet do siebie, które chodzą, są ubrane przeze mnie we włosy, prawda, w piękne, w piękne kolory i dzięki temu też mogę teraz przekazywać wiedzę innym fryzjerom i pokazywać im, w jak fajny sposób można przyciągać do siebie później fajne klientki właśnie koloryzacjami.
Aha. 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 Stary, jakie jest twoje największe marzenie związane z fryzjerstwem?
Moje największe marzenie. Takich marzeń jest wiele, ale myślę, że bardziej mm, chciałbym stworzyć sieć swoich salonów fryzjerskich, nie tylko w Polsce, ale i też za granicą, więc bardzo mocno w to wierzę, że, <laughs> że kiedyś się to uda.
O, to gruba wizja, ale życzę powodzenia, no.
Jakby mm, myślę, że marzenia tutaj główną rolę odgrywają w naszym życiu, przyciągają nas do tego, żeby coś tworzyć, żeby wstawać codziennie właśnie z taką motywacją, żeby coś robić. No bo w momencie, kiedy człowiek nie ma marzeń, no to też nie ma takich ambicji, prawda, żeby coś ciekawego zrobić w swoim życiu.
Mhm.
A w momencie, kiedy masz te marzenia, masz te ambicje, to ty bardzo chcesz i ty przyciągasz do siebie te dobre emocje e, i właśnie chęć.
Mhm. Dobrych ludzi, którzy też ci pomagają w tych celach i tych marzeniach, żeby, wiesz, każdy ma krok po kroczku, a ty już pokazałeś, jak cię już zacząłem obserwować, bardzo dużą rzeszę osób, które też się obserwują. Też masz troszkę historię z modelingiem, tak?
Tak jest, tak jest.
Też, więc też cię poznałem wcześniej i powiem ci szczerze, że to jest piękne, bo jesteś szczery przede wszystkim w tym, w tym co robisz. Też masz właśnie też ciekawą właśnie swoją historię. Przede wszystkim jesteś dobrym, stary człowiekiem.
I odnośnie marzeń, sądzę, że je na pewno zrealizujesz, bo marzenia są do spełnienia. A my Was serdecznie pozdrawiamy. Chłopak Kacper Kamiński, chłopak od nas z Nowego Sącza, można tak powiedzieć?
Sądeczyzna, stary Sącz, nowy Sącz. Biorę to po prostu w jedno wielkie serce, prawda?
Dokładnie. Dokładnie. <laughs> Także pozdrawiamy Was serdecznie i bierzcie przykład z takich ludzi też, bo marzenia są do spełnienia. Przede wszystkim realizujcie się i spełniajcie swoje największe marzenia. A Tobie, Kacper, życzę samych sukcesów.
Dzięki serdeczne. Ja was też wszystkich oczywiście ściskam i pamiętajcie, wierzcie w siebie, idźcie przed siebie z szerokim uśmiechem i nigdy się nie poddawajcie.
Dokładnie. A my Was serdecznie pozdrawiamy. Elo!
Cześć!